Tym razem wracamy do części ósmej, gdzie uzyskaliśmy z dwoma funk- z jedną funkcją wirtualną, z jednym destruktorem wirtualnym usuwanie wszelkich obiektów bez wskazywania, bez ich deklarowania wcześniejszego, wskazywania na nie delete'em i tym podobnych rzeczy. Tym razem dodamy następną klasę, tym razem binarnego węzła o dwóch rozgałęzieniach. Ten minus był z jednym węzłem składowym, ten będzie z podwójnym węzłem składowym. Powiedzmy, że to będzie klasa bazowa dla operacji arytmetycznych, które będą brały prawą stronę, lewą, lewą i prawą. Będzie konstruktor, będzie destruktor. W konstruktorze będą argumenty node L, node R, left równa się L i right równa się right. W destruktorze delete left, delete right. To jest klasa bazowa do operacji na przykład takich jak plus, public, public, konstruktor, eval, A w konstruktorze mamy to samo, co w konstruktorze bNode, czyli L, R i wywołujemy w liście klasę bazową bNode z L i R argumentami. Eval return left eval plus right eval. Tak, i tutaj jest średnik. To jest jakiś znak zapytania, missing. Tak, bo to nie jest lista inicjalizacyjna, tylko w ten sposób zrobione. Przypisanie wskaźników, referencji na referen-, na wskaźnik. Teraz dodamy. Tu jest minus. Zrobimy z tego tak. Plus, plus A, B, C to będzie C, D, E, tak, plus E będzie minus new int, tak, i new int cztery. I tu trzeba będzie wypisać tym razem obiekt E. E, może to być nawet C, tamte akurat nie mają oznaczeń żadnych. Sprawdźmy, czy to wszystko jest prawidłowo wpisane. Non-conversion plus. No tutaj widać błędem jest brak konstruktora klasy bazowej node, gdzie możemy wpisać na przykład Hmm. Tylko że to powinno być gdzieś jeszcze tu podane. Przykład minus plus, tak, plus. A tutaj trzeba dopisać jeszcze ten plus. A, bo to jest sto, sto dwa. Czyli brakuje tego enum. Int równa się sto, minus i plus sto dwa. Tym razem tutaj będzie int, tu będzie minus, a tutaj jest problem taki, że brakuje tego tutaj plus, a tu trzeba zdefiniować jako int code i podać no code. O, spróbujmy to jeszcze raz uruchomić. No. Błędów jest trochę mniej. Trzeba przekompilować, żeby się usunęły. Syntax error. No tak, brakowało średnika i powstało tyle błędów. Tym razem jest ich trochę mniej. Integer minus, gdzie tu jeszcze jest ten? Mówi, że no matching class. New. Pewnie brakuje tutaj new i już jest wykonany program. Alokowanych jest sześć, w tym dwie setki, sto jeden, sto dwa, trzy, cztery, a usuwanych jest też sześć, w tym dwie setki, sto jeden, sto dwa i trzy i cztery.